Nazywam się Agnieszka Tkacz i najbardziej lubię zabierać ludzi na spacery. Pomagam odważnie mówić o swoich pomysłach i skutecznie je komunikować. Podcast Mów za siebie to przestrzeń, dzięki której zyskasz pewność siebie w wystąpieniach publicznych. Witajcie w kolejnej odsłonie podcastu Mów za siebie. W podcaście, o którym jak do tej pory mówię dużo o feedbacku, dlatego że ten feedback jest dla mnie ważny. Mówiłam o tym, że jest trudny do przekazywania, że trudny do przyjmowania. Mówiłam o tym, jak go przyjmować, jak sobie radzić z emocjami. Dzisiaj przejdę do tego, jak ten feedback przekazywać. I tutaj warto wiedzieć, że feedback to nie jest tylko ta informacja zwrotna, konstruktywna, bo mamy trzy rodzaje feedbacku. Pierwszym jest właśnie feedback konstruktywny, taki coachingowy, w którym mówimy danej osobie, co jest do poprawy, co można zrobić inaczej, co trzeba poprawić w przyszłości, żeby być lepszym. Drugą, drugim rodzajem feedbacku jest feedback ewaluacyjny, czyli mówi nam, w którym miejscu w szeregu dana osoba jest. Taka ewaluacja jest na przykład w czasie konkursu, gdy układamy, klasyfikujemy u-, uczestników według jakiegoś klucza, jeden za drugim. Taka ewaluacja jest na przykład, kiedy rekrutujemy i oceniamy kandydatów do pracy, oceniając ich kompetencje i wszystkie inne możliwe cechy, po których staramy się znaleźć najlepszego pracownika. Taką ewaluacją jest również na przykład lista przyjętych na studia, gdy starało się o miejsce około dwustu kandydatów na studia, zostało przyjętych tylko dwudziestu. Ty jesteś bądź nie jesteś na liście ka-, przyjętych studentów. To też jest ewaluacja. I wreszcie trzeci rodzaj feedbacku to jest docenianie. Docenianie, czyli powiedzenie tej drugiej osobie, co było dobre. Pokazanie, że to było wartościowe, że to miało sens, że jesteśmy z niej dumni, że jest potrzebna. To docenianie bywa niedoceniane, a jest niezmiernie ważne, aby przekazywać drugiej osobie właśnie ten pozytywny feedback. Dlaczego to jest takie ważne? Przede wszystkim zbadano, że przy przekazywaniu feedbacku bardzo dobrze jest zachować taką proporcję pięć do jednego, czyli pięć dobrych rzeczy, które chcesz przekazać, na jedną konstruktywną. Czyli to może nie trzymajmy się tego tak sztywno, że musi być pięć do jednego, ale to, że ten pozytywny, wzmacniający, motywujący feedback powinien przeważać w naszej komunikacji. Dlaczego to jest takie ważne? Przede wszystkim musimy doceniać, bo docenianie buduje relacje. Docenianie sprawia, że rośnie zaufanie pomiędzy nami. Docenianie również sprawia to, że robimy wpłaty na emocjonalne konto bankowe naszej relacji. Cóż to jest to konto emocjonalne? Konto emocjonalne to jest taki balans w naszej relacji z drugą osobą, które mówi o tym, jak bardzo, jak bardzo wysoki jest poziom zaufania między nami. I każda wpłata, czyli właśnie docenienie, dobre słowo, dobry uczynek, jasne oczekiwania, jasna komunikacja, to wszystko sprawia, że to emocjonalne konto bankowe nam rośnie. I w sytuacjach, gdy coś nam się nie uda, gdy się potkniemy w tej relacji, gdy, gdy musimy przekazać na przykład konstruktywny feedback i jest on bolesny dla tej drugiej osoby, wtedy to emocjonalne konto zaczyna nam się lekko obniżać. Dokonujemy pewnego rodzaju wypłaty z tego konta emocjonalnego. Więc ważne jest, aby starać się jak najwięcej wpłacać na to konto, żeby później mieć bezpieczne pole do tego, żeby z tego konta wypłacać. Dlatego dbajmy o to, żeby ono rosło i doceniajmy. Dlatego jest ta właśnie proporcja pięć do jednego, która po prostu wizualizuje to, że tego tak powinno być tak dużo doceniania przy właśnie konstruktywnych ocenach, tak? Więc to jest to. Drugie, dlaczego jest ważne to docenianie? Dlatego, że docenianie buduje pewność siebie drugiej osoby. I to jest z naszego punktu widzenia osoby przekazującej feedback niezmiernie ważne, żeby budować zaufanie, nie zaufanie, tylko pewność siebie tej drugiej osoby. Bo jeśli ta osoba jest pewna siebie, to jest bardziej odważna, jest bardziej skłonna do podejmowania ryzyka, potrafi lepiej podejmować decyzje, szybciej podejmować te decyzje. Ma pewność tego, że jakkolwiek by nie postąpiła, to będzie dobrze, bo ma z tyłu za sobą twoje poparcie, twoje zaufanie, to, że ty jej ufasz, to, że ty w nią wierzysz. Dlatego trzeba budować tę pewność siebie drugiej osoby. Co to jeszcze powoduje? To, że jest więcej pomysłów, bo nie boimy się o tych pomysłach mówić, nie boimy się, że one będą w jakiś sposób oceniane, znaczy oceniane są zawsze, tak? Ale że nie będą źle oceniane, że nie będą, że nie będę źle oceniana przez to, za to, że mam pomysły. Mam pomysły i jest to dobrze, jest to doceniane. Więc jeśli mam pomysły, z tych pomysłów można coś dalej budować. Więc wzrasta też nasza innowacyjność, chęć rozwoju, nasza motywacja do pracy, nasze zaangażowanie, kiedy jesteśmy wysłuchiwani i doceniani. Dlatego jest to ważne. Trzeci powód, dla którego trzeba doceniać, to kiedy doceniasz, wzmacniasz to zachowanie, które ci się podoba. Wzmacniasz je i pokazujesz, w którym kierunku chcesz, aby dana osoba szła, bo ona wtedy zaczyna dostrzegać, że to, w jaki sposób się zachowała, to było dobrze przyjęte, więc następnym razem ona będzie zachowywać się prawdopodobnie podobnie, po to, żeby albo usłyszeć jeszcze raz ten wzmacniający feedback, albo żeby wiedzieć, że widzi, że to jest ta linia naszej organizacji, którą chcemy podążyć, czyli wskazujemy kierunek, w którym my podążamy i w którym chcemy, żeby ta druga osoba również podążyła. Mało tego, jeśli doceniamy, to też jasno określamy, co jest dla nas ważne, czyli pracujemy nad naszą komunikacją, nad naszym wyrażaniem się i też tym, żeby dostrzegać w tej drugiej osobie to coś dobrego, bo im więcej doceniamy, tym więcej okazuje się mamy do doceniania. Im więcej wysiłków to wkładamy, tym bardziej dostrzegamy rzeczy, za które chcemy doceniać. Tak to jakoś działa. I czwartą rzeczą, dla której bardzo ważne jest, żeby doceniać, to jest to, że my wzmacniamy odporność psychiczną danej osoby. Na odporność psychiczną składają się takie rzeczy jak zaangażowanie, pewność siebie, wyzwania. Czyli osoba, która jest doceniana, ona ma pewność swoich mocnych cech, wie, co, w czym jest dobra, ma potwierdzone swoje kompetencje. I wobec tego, kiedy coś się wydarzy, kiedy coś pójdzie źle, ona to traktuje jak lekcję, jak coś naturalnego, jak coś do poprawy. Ona wie, że może się poprawić, bo ten stop, to zamiłowanie do wyzwania jest u niej bardzo wysoko i ona wszelkie porażki będzie traktować jak lekcję. Lepiej też przyjmuje feedback konstruktywny te, w takich sytuacjach, lepiej albo po prostu dobrze i wie, że da radę, nie boi się tego. Więc wiemy, że to docenianie powoduje tak wiele dobrych skutków, a wciąż nie doceniamy tak mocno Dlaczego tak się dzieje, że tak trudno jest nam docenić drugą osobę? I to jest ciekawa sytuacja, bo jest wiele powodów, dla których my nie doceniamy. Po pierwsze jest też tak, że my nie mamy czasu, nie mamy czasu się skupić na tym, żeby wyszukiwać dobre rzeczy, żeby znajdywać, żeby przyłapywać naszych pracowników, naszych współ, um, osoby z naszej rodziny na tym, żeby pochwalić. Nie znajdujemy czasu, czasami jesteśmy zbyt zabiegani, nie jest to naszym priorytetem. A teraz, usłysz, teraz już wiecie, że to powinno być priorytetem, więc warto się nad tym skupić. Często też nie doceniamy, bo uważamy, że praca, którą wykonywa, wyko-, która jest wykonywana przez drugą osobę, jest właściwie normalną pracą i nie ma tutaj czego doceniać, bo to jest w ramach obowiązków i, i, i co tutaj chwalić, tak? No halo. <laughs> No właśnie, nawet tą pracę normalną trzeba chwalić, bo to wpływa na motywację. Często nie doceniamy, bo się źle z tym czujemy. Uważamy, że to jest trochę sztuczne, że coś wyszukaliśmy na siłę i, i nie, nie mamy na to, na to ochoty, czujemy się, że to nie jest taką naszą rzeczą. Wiecie, ja nie, jak ja nie, jak ja nie gar, nie, jak ja nie ganię, to znaczy, że ja doceniam. No tak nie jest. Jednak trzeba doceniać i nawet jeśli się z tym źle czujemy. I źle się czujemy na początku, wtedy kiedy zaczynamy, ale kiedy nam to wejdzie w krew, kiedy zobaczymy, jak bardzo to docenianie jest doceniane przez tą drugą osobę, jak bardzo one zaczynają rozkwitać, cieszyć się, chcieć więcej, wtedy też i my poczujemy, że to ma sens, to ma wartość. Ja zauważyłam, że też doceniam, ciężko jest mi doceniać wtedy, kiedy mam bardzo wysokie oczekiwania wobec drugiej osoby. Czyli jak y, często chcę więcej od drugiej osoby, także nie dostrzegam tych wysiłków. To też jest mój błąd. Powinnam bardziej skupiać się na tym, co już zostało wykonane i w jaki sposób, na, na, na tym, co na postępie, jaki dana osoba wykonała. I ja się tego też uczę i też staram się to robić i cieszę się, że ja to dostrzegam to, że u osób, który, wobec których mam wysokie oczekiwania, jest mi ciężej je doceniać. Ale z drugiej strony, znaczy to nie jest z drugiej strony żadne tłumaczenie, że z drugiej strony, że tak mam robić. Nie, nie, nie. Absolutnie trzeba doceniać, tak? Trzeba doceniać ten progres i trzeba też pamiętać o tym, że nasze oczekiwania mogą być też za wysokie dla tej danej osoby na tym etapie, na którym ona w tym momencie jest. U mnie właśnie to, co chciałam powiedzieć, że całe szczęście, jak już tak się łapię na tym, że mam wysokie oczekiwania, to okazuje się, że dlatego mam te wysokie oczekiwania, bo mi na tej drugiej osobie mocno, mocno zależy. Im bardziej mi na niej zależy, tym wyższe oczekiwania.
I tym niestety trudniej znaleźć mi te dobre rzeczy do doceniania, ale pracuję nad tym i staram się być lepsza. Tak dzielę się z wami z tym, tym dlatego, że wiem, że to jest trudne i, i że to może być obecne u każdego z nas i że to jest też naturalne, żeby się tego nie bać, ale zdawać sobie z tego sprawę i z tym walczyć. I ostatnią rzeczą, dla której my często też nie doceniamy, to boimy się, że za tym docenianiem pójdzie coś dalej, że wiecie, dałem jej palec, a ona wzięła całą rękę, że będą jakieś oczekiwania, że będzie chciała podwyżki w pracy, że będzie czegoś oczekiwała więcej, może awansu, może będę musiała coś z siebie dać, albo się rozbestwi ten dzieciak, jak zacznę je chwalić. No, tak się nie dzieje. <laughs> Tak się nie dzieje. To są właśnie nasze takie założenia, które czynimy i się boimy. Dlatego warto nie robić założeń, a sprawdzać w, w tak zwanym praniu, jak to wychodzi. I możesz się zupełnie zaskoczyć, jak to się w ogóle może zakończyć, to twoje docenianie. Na pewno nie tym, że ktoś się rozbestwi, ale tym, że będzie bardziej zmotywowany, bardziej chętny, bardziej radosny, bardziej otwarty i gotowy do rozwoju. Dlatego bardzo ważne jest, żeby doceniać. Okej, ale jak doceniać? Trzeba pamiętać, że docenianie to jest forma komunikacji, czyli komunikujemy się w jaki sposób. Ja dzisiaj do Was mówię, też ci, co widzą mnie na YouTubie lub na wideo, też mnie możecie zobaczyć. Czyli ja posługuję się słowami, ale posługuję się też swoimi gestami, czyli mamy komunikację werbalną i niewerbalną. I bardzo ważne jest, aby ta te komunikaty, które pochodzą z komunikacji werbalnej, czyli z tych słów, które Wam przekazuję, były spójne z tym, co ja Wam pokazuję. Tak samo w, w przekazywaniu, w docenianiu, przekazywaniu tej pozytywnej informacji zwrotnej. Musimy grać zarówno słowem, czyli mówić o tym, że, że coś nam się podobało, ale musimy też mieć w tym słowie takie zaangażowanie, emocje, to musi być słyszalne. Dobrze jest, jeśli nasze ciało również to potwierdza, wtedy ta druga osoba wie, że naprawdę to było. To nie może być tak, no, no dobra robota. <laughs> Właśnie, dobra robota to nie jest dobry komunikat, bo nie wiemy, co to znaczy ta dobra robota i co my z tej dobrej roboty możemy wziąć dla siebie, ale o tym za chwilę. Co jeszcze?
Docenianie musi być autentyczne, czyli ty musisz to czuć, ty nie możesz tego znaleźć na siłę, coś tam wymyślić, okej, dobra, zobacz, no dobrze, zrobił to i to, to to pochwalę. Ty naprawdę musisz sobie określić jakiś cel i określić pewne kryteria, według których będziesz kogoś oceniać. I później za każdy progres, za każdą dobrą mm, zmianę, za każdą dobrą aktywność masz okazję do pochwalenia, dlatego że wiesz, że to idzie w twoim celu. Dlatego ty musisz być jasny w tym, jakie cele komunikujesz drugiej osobie. I wtedy jest dużo, dużo łatwiej i dużo bardziej autentycznie można przekazywać tą informację zwrotną. Tak, a właśnie, co jeszcze w tym pomaga? Pomaga nastawienie, takie pozytywne nastawienie. Bo jeśli ty idziesz do pracy, powiedzmy, idziesz do pracy z takim negatywnym mindsetem, o muszę iść do pracy, ojej, no oni jeszcze to wszyscy przyjdą, no to faktycznie bardzo trudno jest znaleźć cokolwiek, żeby, żeby pochwalić w drugiej osobie. Ale jeśli idziesz z pozytywnym nastawieniem, z uśmiechem, z radością i to ty decydujesz o tym, z jakim nastawieniem idziesz, bo to naprawdę my możemy nad, nad tym zapanować, to dużo łatwiej jest ci znaleźć wiele rzeczy, których, za, za które jesteś wdzięczny, za które chcesz docenić, które chcesz pochwalić. Więc to twoje nastawienie jest bardzo ważne. Co jest jeszcze ważne? Że w tym docenianiu trzeba poznać tą drugą osobę. Jeśli ją poznasz, to wiesz, co ona preferuje, jakie są jej cele, jakie, jaki progres po, przeszła od punktu zerowego do punktu, w którym jest dzisiaj. I wtedy też łatwiej jest ci znaleźć odpowiednie słowa, odpowiednie środki i odpowiednie aktywności, żeby tą osobę docenić. Bo docenianie to nie tylko prezenty, nie tylko pieniądze, ale przede wszystkim, a za chwilę Wam o tym powiem, <laughs> mamy pięć języków doceniania. I ostatnią rzeczą bardzo ważną w tym docenianiu jest, że jak zaczniesz, to nie przestawaj. Bo jak zaczniesz, będziesz przekazywać tę dobrą informację, ludzie będą się cieszyć, oni będą tego potrzebować, bo to będzie ich wzmacniało. I ty musisz o tym pilnować się, żeby się w tym nie zatracić, żeby nie zatracić się w tym swoim codziennym dniu, kiedy jesteś zajęty, kiedy nie masz czasu, kiedy jest mnóstwo obowiązków, mnóstwo ludzi dookoła i jakieś deadline'y. I ty po prostu mówisz, ojej, no dobra, no to później, później, później. Nie. Staraj się wykorzystać każdy moment, jaki ci przyjdzie, żeby te drugie osoby doceniać, twój zespół doceniać, może twoich współpracowników, może twojego osoby z twojej rodziny. I, i rób to ciągle, bo, bo te osoby się też do tego przyzwyczajają. Tylko pamiętaj o tym, żeby zmieniać metody doceniania. I właśnie teraz chciałabym Wam opowiedzieć o tych metodach do doceniania. Mówiłam też o tym, że każda osoba może lubić coś innego. Więc mamy pięć języków doceniania. Jeśli słyszeliście o językach miłości, że jest pięć języków miłości, to jest to właśnie ta sama teoria, to jest pięć języków doceniania, jest to oparte na tej teorii pięciu języków miłości. Jeśli jesteście ciekawi, jaki jest wasz język miłości, to poszukajcie sobie w internecie testu. On jest za darmo, możecie sobie zrobić i określić, co wy lubicie najbardziej w przekazywaniu miłości i w odbieraniu miłości też, bo tak naprawdę przekazywanie i odbieranie może być w ogóle robione za pomocą dwóch różnych języków. No ale teraz przejdźmy do tego, jakie to są języki. Pięć języków doceniania. To pierwszy jest afirmacyjne słowa, drugi to są, jest wartościowo spędzony czas, trzeci to są akty służby, cztery to są namacalne prezenty i pięć to jest dotyk. To są, ta kolejność wynika z tego, jak najbardziej ludzie lubią być doceniani, bo przeprowadzono badania i okazuje się, że najbardziej ludzie, najwięcej, największy odsetek ludzi lubiło być docenianymi <laughs> za pomocą słów, afirmacyjnych słów. Lubili słyszeć pochwały, lubili słyszeć, że są ważni, lubili słyszeć to, że coś wykonali dobrze. Afirmujące słowa. Jak je przekazywać? Też trzeba wiedzieć, komu je przekazujemy, bo są osoby, które będą lubiły słyszeć coś, co zrobiły dobrze na forum, a są osoby, które będą się lepiej czuły jednak w spotkaniach jeden na jeden, czyli wtedy chcą usłyszeć coś, co były dobre, co, to, w czym były dobre. Możesz to przekazywać za pomocą swoich werbalnych komunikatów, czyli powiedzieć coś na forum, ale możesz też napisać, czy krótki list dzięki i przekazać danej osobie, czy list gratulacyjny. Możesz ten list odczytać, możesz ten list opublikować gdzieś. To są takie rzeczy, które, które pomagają w docenianiu za pomocą słów afirmujących. Teraz ważna rzecz jest.
Bo jak chwalimy tą osobę, to musimy wiedzieć, jak ją chwalimy. I często się zdarza, że jeśli kogoś chwalimy, to chwalimy bardzo ogólnie. Ale świetna prezentacja, fajnie wystąpiłaś, świetnie mówiłaś, ale mnie poruszyły twoje słowa. I tak naprawdę ten generalny feedback, chociaż jest bardzo dobry i przyjemny i chętnie się go słucha, to on tak niewiele nam mówi, niewiele mówi nam o tym, co było dobre. Dlatego bardzo ważne jest, żeby przejść konkretnie sformułować, co było dobre w danej czynności, że na przykład posługiwałaś się takim językiem, że użyłaś dużo metafor, że użyłaś storytellingu, że ta historia, którą się posłużyłaś, odpowiada temu, co ja przeżyłam. Poczułam się z tobą wtedy bardzo związana. Czyli idź jak najbardziej konkretnie. Co ci się podobało? To raz. Dwa. Dlaczego ci się to podobało? Bo porusz-, bo mnie poruszyło, bo sprawiło, że zaczęłam myśleć, bo zaczęłam ci bardziej ufać, bo umiałam się z tobą bardziej połączyć w twoich uczuciach, tak? I jakie są tego konsekwencje? Dzięki temu ja bardziej uważnie ciebie słuchałam. Dzięki temu ja jestem gotowa, żeby podjąć kroki do zmiany. Dzięki temu nasza organizacja zyskała to i to. <laughs> Dzięki temu uzyskaliśmy wynik sprzedaży taki i taki. Czyli co było dobre, dlaczego było dobre i co to powoduje. Tak? Tak powinna brzmieć prawidłowo wyrażona pochwała w języku słów afirmujących. Drugim językiem doceniania jest, niech sobie przypomnę, wartościowo spędzony czas. Czyli ludzie lubią spędzać czas, czyli to może być spotkanie jeden na jeden z menedżerem, że słuchaj, chcę cię docenić, chcę cię zaprosić czy na lunch, czy na obiad, czy po prostu mm, o, ja jestem wielką propagatorką chodzenia na spacer, chodźmy na spacer, porozmawiajmy, chciałbym cię lepiej poznać. To są rzeczy, które, dzięki którym ludzie też się czują doceniane, docenieni, bo czują, że są dla ciebie ważni, bo ty poświęcasz im swój czas. A co my mamy najbardziej cennego w naszym życiu? Co? To jest czas. I jeśli my dedykujemy czas dla drugiej osoby, to jest chyba najwyższa forma docenienia, poświęcenia. Tylko co jest ważne? Żeby ten czas był naprawdę poświęcony tej osobie. Żeby to nie był czas z telefonem, przerywany rozmowami.
czy ustalaniem jakiegoś harmonogramu. To ma być czas, w którym ta druga osoba naprawdę czuje się dostrzeżona, usłyszana, w którym może się sobą podzielić. To jest taki najbardziej wartościowy, wartościowo spędzony czas. Ten czas to może być również czas spędzony nad wykonywaniem jakiegoś projektu razem, organizowaniem jakiegoś eventu. To też jest coś, jeśli kogoś zapraszasz do swojego teamu, do swojej drużyny, żeby coś razem organizować, to te osoby również czują się docenione, bo wiedzą, że one w jakiś sposób zasłużyły na to, żeby z tobą pracować. Więc to też jest wartościowo spędzony czas. Dalej mamy akty służby, czyli ludzie czują się również docenieni wtedy, kiedy czują to, że mają od ciebie wsparcie, czyli kiedy czują, że możesz, mogą zwrócić się do ciebie o pomoc. Bardzo w tym ważne jest, aby, abyś ty był gotowy do pomocy, do udzielenia tej pomocy, ale nie w taki sposób, że słuchaj, ja widzę, że ty się nie wyrabiasz, chodź zrobię to i to za ciebie, tylko spytaj to daną osobę, co się wydarzyło, czy potrzebuje pomocy, w jakim zakresie możesz jej pomóc. Nigdy nie zakładaj, że wiesz, jak, <laughs> jakiej pomocy tamta druga osoba potrzebuje, bo ona będzie wiedziała najlepiej, co chce. Czyli zawsze spytaj, jakiej pomocy potrzebujesz, czy, te, czy mogę ci pomóc, jak mogę ci pomóc, kiedy mogę ci pomóc. Pamiętaj też w tym wszystkim o sobie, żebyś ty miał swoje obowiązki też wykonane, bo ustalenie granic i tego, żebyś ty z takim spokojem i takim mm, poświęceniem, ale takim poświęceniem nie siebie, żeby cierpieć, tylko takim, takim pełną zgodą na to, że ty możesz w tej chwili pomóc, jest to bardzo ważne. Więc twoje obowiązki muszą być wykonane wcześniej, twoje granice muszą być zabezpieczone i wtedy ty możesz pomagać tej drugiej osobie. Czwarte, no teraz dochodzimy do prezentów, tak? Bo docenienie to również są prezenty. Lubimy dostawać prezenty, bo wtedy czujemy, że ktoś o nas pamięta. Lubimy też dawać te prezenty, bo widzimy radość w oczach drugiej osoby. A kiedy my widzimy tę radość i kiedy lubimy dostawać te prezenty? Przede wszystkim wtedy, kiedy te prezenty są przemyślane, kiedy ktoś wziął pod uwagę to, kim jestem, co lubię, jakie są moje hobby, dlatego trzeba wcześniej poznać tę osobę, I, i tak dostosował ten prezent do danej osoby. To, te prezenty nie muszą być wcale jakieś drogie, żeby, by, żeby były znaczące. To może być voucher na jakieś wydarzenie ważne, żeby był bardzo powiązany z tym, co dana osoba lubi. Ja pamiętam, kiedyś dostałam karton soku grapefruitowego w prezencie i to był, zobaczcie, że ja to do dzisiaj pamiętam, to już wiele lat temu było. Dlaczego? Bo sok grapefruitowy jest moim ulubionym sokiem i ktoś po prostu o tym pamiętał i przyniósł mi na urodziny mój sok grapefruitowy zawinięty, obwinięty kokardką. I się ogromnie cieszyłam, bo wiedziałam, że to powstało z tego, że, że oni mnie znają i że wiedzą, co lubię. I ostatni język doceniania to jest dotyk. Dotyk, czyli przytulenie, poklepanie po plecach, podanie ręki, przybicie żółwika. To są takie e, rzeczy, które, które sprawiają, że jesteśmy blisko. Niektórzy ludzie tego potrzebują. Jeśli, no, w związku partnerskim to jest dosyć bezpiecznie, tak? Można się przytulać, można się całować i to też jest taki sposób na wyrażenie wdzięczności. No, w innych <laughs> środowiskach lepiej uważać, ale zawsze ta piątka przybita, ten żółwik, poklepanie po plecach, czy nawet pokazanie, że wszystko jest okej, <laughs> to, to są takie sposoby na to, żeby za pomocą dotyku przekazać, że coś jest dobre w czasie pracy, w czasie, żeby kogoś podnieść na duchu, pogratulować komuś za pomocą uściśnięcia ręki. Czyli to było pięć języków doceniania. Mam nadzieję, że Was trochę dzisiaj do tego zainspirowałam, żeby jak najczęściej doceniać, bo to jest niesamowicie ważne i że też od dzisiaj będzie dla Was to trochę łatwiejsze i że będziecie z tego korzystać jak najczęściej. Do zobaczenia za tydzień.
Więcej moich materiałów, jak mówić odważnie, znajdziesz na Facebooku i LinkedInie. Wpisz Agnieszka Tkacz, Walk the Change. Zapraszam.